Gdy wypowiadamy namaszczone słowo, zawiera ono królestwo, które manifestując się w pomieszczeniu, zmienia możliwości wyboru każdego, kto tego słucha.
When an anointed word is brought, it releases the Spirit who contains the kingdom, who upon his manifestation into a room just changed the options of every hearer.
Gdy wypowiadane jest słowo Pana, bez względu na to, czy dzieje się to w kontekście takim jak szkoła uzdrowienia, czy też przy kawie z przyjacielem, kiedy zaczynasz wypowiadać słowa lepsze niż to, co mógłbyś wymyślić samemu.
When the word of the Lord is spoken, whether it's in a context like a healing school or it's you sitting with a friend over coffee, and you begin to speak that which you know is, is better than what you could intelligently think up. How many of you have been sharing things and you're going, man, this is so good, I wish my mom was here.
Jak wielu z was doświadczyło czegoś takiego, że Bóg zaczynał przez was mówić, a wy myśleliście, szkoda, że nie ma tu mojej mamy.
You know, or, or is there someone taking notes?
Mam nadzieję, że ktoś robi notatki, muszę to zapamiętać.
This, I gotta remember this.
Duch Pana jest w tobie i działa przez ciebie.
The Spirit of the Lord is working in and through you.
Co się dzieje?
What happened?
Kiedy przemówiłeś, zaczerpnąłeś z serca Pana.
As you spoke, you began to tap into the heart of the Lord, and the Spirit of God was released, and the options of the hearers or the hearer was changed through those words.
I Duch Pana został uwolniony, a wówczas możliwości wyboru słuchaczy bądź słuchacza uległy zmianie. Przez te słowa.
Why? Because the kingdom became manifest.
Dlaczego? Ponieważ objawiło się Królestwo.
What Jesus would do is he would bring forth that kind of word, but then realizing that people did not have eyes to see, he would train them how to see.
Jezus przynosił tego rodzaju słowo, ale gdy zdawał sobie sprawę z tego, że ludzie nie mają oczu, aby widzieć, wówczas zaczynał ich uczyć tego, jak należy widzieć. On ich szkolił.
He would train them. See, Paul said, what you can't see is eternal.
Paweł powiedział, że rzeczy niewidzialne są wieczne.
What you can see
To, co możesz zobaczyć, jest doczesne.
is temporal.
Tak więc wymiar niewidzialny nie jest cieniem naturalnego.
So the unseen realm is not a shadow of the natural.
Jest odwrotnie.
It's the opposite.
Duchowy, niewidzialny wymiar jest wieczny.
The spiritual unseen realm is eternal and it has more substance to it than the thing that you and I can touch and see and taste.
On jest bardziej substancjalny niż to, co możemy zobaczyć, poczuć i dotknąć. Wszystko, czego możemy dotknąć, jest niższe, podrzędne wobec nadrzędnej rzeczywistości Królestwa.
Everything that we can touch is, is, uh, is inferior to the superior, superior reality of the kingdom.
To dlatego, gdy odkrywamy rzeczywistość, nie jedynie teologię,
That's why when we discover the reality, not just the theology,
ale rzeczywistość Królestwa, które jest w nas, w oparciu o to objawienie uczymy się uwalniać rzeczy niebiańskie, które podporządkowują sobie podrzędne okoliczności naturalnego świata ludzi.
but the reality of the kingdom is within you. Upon that revelation bursting forth, we learn to release heavenly realities that bring into submission inferior circumstances of mankind.
Uwolnienie obecności i mocy w jakiejkolwiek danej sytuacji sprawia, że ta niższa moc poddaje się i zgina swe kolano na imię Jezusa.
Releasing presence and power in any given situation causes that inferior power to yield and to bend its knee at the name Jesus.
W ten sposób ludzie są uzdrawiani.
That's how people get healed.
Przez królestwo, które z ciebie wypływa przez słowo bądź dotyk, przez to, czego Pan używa w danej sytuacji.
Is the kingdom flowing through you in word and touch, however the Lord seems to use in that particular circumstance, causes that, in, that disease, which is an inferior name to the name Jesus, brings it into submission, causes it to bend its knee to the name Jesus, and that's how come the person gets healed.
Ta rzeczywistość sprawia, że choroba, której imię jest niższe od imienia Jezus, zostaje podporządkowana i zgina swe kolano na imię Jezusa i w ten sposób osoba zostaje uzdrowiona albo uwolniona od udręki.
That's how come the person gets delivered and the torment is gone.
Dobrze?
All right, you're giving me that look, but it's okay.
Popatrzyliście na mnie, ale w porządku, jestem zachęcony.
I'm encouraged.